Witam Państwa serdecznie, Elżbieta Liszewska i program Żyj Świadomie. Chcę powitać Państwa w nowym roku, złożyć najserdeczniejsze życzenia, radości, zadowolenia, spełnienia wszystkich marzeń, tego, aby realizowały się wszystkie Wasze cele w życiu osobistym, w życiu zawodowym. Żeby wszystko, o czym pomyślicie, zmaterializowało się, żebyście potrafili zrobić to, czego tak naprawdę pragniecie. Jesteśmy tutaj po to, aby Wam pomóc, aby pokazać, że są takie metody, że można osiągać w życiu to, czego tak naprawdę pragniemy. Że można być sobą spełnioną, radosną, zadowoloną. Może nie nastąpi to od razu, natychmiast, ale z biegiem czasu zrealizuje się. Do tego, żeby to się zrealizowało, potrzeba trochę własnej pracy, wysiłku, zaangażowania. I o tym, jak zminimalizować ten wysiłek, w jaki sposób podjąć konkretne działania, które przynoszą konkretne efekty, będziemy Państwu mówić w naszym cyklu. Bo jeżeli mamy drzwi, to po co wyważać okno? Te drzwi są już otwarte. Wystarczy tylko posłuchać i tak jak inni, jak wiele osób już zrobiło, nacisnąć tą klamkę i wejść do środka. A w środku jest taki pokój, w którym realizuje się wszystko, czego chcemy. Za ten pokój, jak on wygląda, jesteśmy my sami odpowiedzialni. Nasza świadomość, nasza podświadomość. Nasza świadomość to to, o czym mówiliśmy w poprzednich odcinkach. Nasza podświadomość to jest to, o czym będziemy mówić w kolejnych odcinkach. Dzisiaj odcinek łączący te dwa tematy. Przypomnę, że prowadzę Akademię Liderów. Jestem założycielem Szkoły Rozwoju Osobowości. Szkoły dla terapeutów, dla trenerów, szkoły dla osób, które chcą swoje życie zmienić i dla tych osób, które chcą pomagać innym i pokazać, że taka zmiana jest możliwa. Proszę Państwa, w dzisiejszym programie będę mówić właśnie o tym, w jaki sposób swoją świadomością dziś uświadomić sobie, że można swoje życie zmienić i w jaki sposób zrobić to, aby <clears throat> przepraszam, taka zmiana w życiu nastąpiła.
Jest nowy rok. Rozpoczyna się jakby nowy cykl. I w tym nowym cyklu zawsze przyzwyczajeni jesteśmy do tego, że sobie coś decydujemy o czymś, postanawiamy. Nie zawsze to nam wychodzi. Chciałam skupić się w tym odcinku na tym, w jaki sposób postanowić coś zrobić i działać. I działać tak, aby to, co postanawiam, w naszym życiu się materializowało. Aby nasze postanowienia nie były krótkoterminowe, nie były tylko słomianym ogniem i aby te postanowienia były odpowiednie i dobre dla Państwa. Żeby nasze życie układało się tak, jak tego pragniemy i z dobrem, z korzyścią dla nas i dla innych osób. Może nie do końca to widzimy. To tak jak dziecko. Dziecko ma ochotę i cel zjeść coś słodkiego. Jedna tabliczka czekolady, druga, trzecia. Myślę, że mogłoby jeść tylko słodkie rzeczy. Z punktu widzenia, z poziomu dziecka, rodzice nie są dobrzy, że zabraniają. I to takie fajne, takie smaczne, takie miłe i takie dobre. Te czekoladki są takie dobre. My wiemy, że to nie jest dobre. I jest taka wyższa mądrość wszystkich nas, która wie, co dla nas jest dobre, a co dla nas nie jest dobre. My nieraz jesteśmy jak te dzieci, które chcą mieć kolejną czekoladkę, nie zastanawiając się, że krzywdzimy siebie. Że tak naprawdę nasz organizm może być spustoszony poprzez nieodpowiednie jedzenie, że może na nas to źle wpłynąć. Nie zastanawiamy się, tylko przemy do przodu z realizacją naszych celów. Jak dzieci. Więc cele i postanowienia też muszą być bardzo przemyślane. I nie tylko z poziomu dziecięcego widzimisię. Proszę Państwa, podczas terapii, które prowadzę, bardzo często słyszę, że ktoś czegoś chce. Bez zastanowienia i bez przemyślenia. Że to nie może, że to jest moje chcieństwo, moje widzimisię i niekoniecznie musi to być dobre dla innych. Dlaczego tak jest? Dlaczego się nie zastanawiamy? Nie dlatego, że jesteśmy niedobrzy, podli czy po prostu egoistyczni. To jest cecha dziecka. I uwierz mi, że większość naszego społeczeństwa, a może także i ty, jesteś dzieckiem. Zachowujemy się jak dzieci w piaskownicy i nie uświadamiamy sobie tego. Dzieci kierują społeczeństwami. No, kiedy wybuchają wojny, jakieś dziecko chce udowodnić sobie, wewnętrzne dziecko, które rządzi tym człowiekiem, poczucie własnej wartości. Ja zagarnę ten kraj, ja osiągnę, ja będę lepszy. I walczy z innym dzieckiem w piaskownicy, która babka ładniejsza. I po głowie sobie walą łopatkami. Bez zastanowienia, że tak naprawdę jest ogromne spustoszenie.
I to, o czym będę chciała dzisiaj Państwu powiedzieć, to jest to, żeby nasze cele nie były celami egoistycznymi, egocentrycznymi, celami dzieci, które robią to, co chcą i myślą, że jest dobre. Będziemy zastanawiać się nad tym, że czy to, czego ja pragnę, jest naprawdę dla nas dobre, czy to, czego ja pragnę, nie krzywdzi innych. I będziemy zastanawiać się nad różnicą pomiędzy dbaniem o siebie, pragnieniami, realizowaniem swoich celów, a tym, czy nie jest to krzywdzące dla innych. Na początku powiem, że nasze cele powinny się realizować w kilku dziedzinach, nie w jednej. Zapewne Państwo powiecie, tak, ja wiem, życie osobiste i zawodowe. No tak, to jest prawda, ale życie osobiste to co? Życie osobiste to jest rodzina. Często mylimy nasze małżeństwo czy związek z rodziną. Rodzina to jest rodzina. Rodzina to my, nasze dzieci, nasi rodzice, może i dalsza rodzina. A małżeństwo, związek jest czymś innym. I ważne jest, żeby mieć odrębne cele dla swojego związku i odrębny cel dla swojej rodziny. I zadam pytanie, czy macie cel związku? Czy macie cel rodziny? Czy wiesz, co chcesz osiągnąć w swoim związku? Czy żyjesz tak z dnia na dzień? Czy tylko, żeby dziś mi było przyjemnie? Jeżeli tak myślisz, to jesteś dzieckiem. I nigdy nie będzie zadowolenia, bo nie będzie pełnego spełnienia, bo człowiek dorosły źle czuje się, kiedy żyje tylko z dnia na dzień. Mamy samoświadomość. Jesteśmy w jakimś stopniu zwierzętami, mamy instynkty, ale mamy coś więcej niż zwierzęta. Samoświadomość. Wiemy, jak będzie życie wyglądać, wiemy, że umrzemy, wiemy, że coś tam, że coś tam. Zwierzęta tego nie wiedzą. Instynktownie mogą wyczuwać, natomiast nie mają takiej świadomości. Więc jeżeli mamy samoświadomość, to trzeba mieć samoświadomość swojego życia. I rozdzielamy tą samoświadomość na kilka dziedzin. Więc jeszcze raz. Dziś może powiem tylko o kilku rzeczach, a przeanalizujemy to sobie w kolejnym odcinku. Może zróbcie sobie w międzyczasie takie ćwiczenie właśnie, do którego wrócimy za tydzień. Więc tak. Dziś jest początek stycznia. Początek stycznia roku 2015. Zastanów się, w jakim miejscu chciałabyś, w jakim miejscu chciałbyś znaleźć się na początku stycznia. Załóżmy, niech to będzie 15 stycznia, dajmy sobie 2 tygodnie na rozkręcenie się. 15 stycznia 2016. Pomyśl o swoim związku. Jak chciałbyś, jak chciałabyś, żeby wyglądał twój związek? Pomyśl chwilkę o tym.
Drugi punkt. Rodzina. Rodzina to są dzieci. Rodzina to są rodzice. Rodzina to jesteśmy my razem z dziećmi i z rodzicami. Pomyśl sobie o swojej rodzinie. W jakim miejscu jesteś dzisiaj? Początek stycznia 2015. Pomyśl sobie, co chciałabyś, co chciałbyś osiągnąć w przyszłym roku, za rok. Początek stycznia, 15 stycznia 2016. Co jest do zrealizowania? Jaki jest cel Twojej rodziny? I zatrzymam się na chwilę przy celach. Często żyjemy właśnie w taki sposób, bez żadnego celu, jak liść na wietrze. No i wtedy czujemy się ofiarą, bo oni zrobili to, bo stało się tak, bo coś nagle się pojawiło. Nie pojawia się nic nagle, samo z siebie. To, że coś się w życiu dzieje, to ma w tym swój udział. To, że ktoś z nami nie chce nawiązywać przyjaźni, jakiejś relacji, to może dlatego, że jestem gburliwa, że jestem nadąsana, że narzekam. Albo że nie mam czasu dla przyjaciela wtedy, kiedy on potrzebuje pomocy. Nic się nie dzieje samo z siebie. A potem dziwimy się, że u schyłku życia jesteśmy sami. Bo myśleliśmy egocentrycznie jak dzieci. Więc jaki jest cel twojej rodziny? Co chcesz osiągnąć za rok? Jak chcesz, żeby wyglądała twoja rodzina? Pomyśl chwilę. Może odpowiedź nie przychodzi natychmiast, daj sobie na to czas. I zajmijmy się następnym punktem. Punktem zawodowym. I ten punkt zawodowy też rozdzielimy na dwie części. Praca. Dziś jest początek stycznia 2015. Jak wygląda Twoja praca dziś? I przenosimy się rok do przodu. Teraz wielkim susem przenosimy się w przyszłość. Początek stycznia 2016. Jakie masz marzenia i pragnienia? Co chciałabyś, co chciałbyś osiągnąć w pracy? Czy coś ma się zmienić? Czy ma być taka praca, jaką masz teraz? Czy chcesz mieć inną pracę? Ale powiem coś bardzo ważnego. Jeżeli chcesz być w tej pracy, w której jesteś teraz, to nie można tkwić w marazmie. Nie może być tak, jak jest, byle jak, z dnia na dzień. Co chcesz zmienić, udoskonalić? Jak można wprowadzić coś nowego, żeby to życie zawodowe, żeby twoja praca była inna, lepsza, doskonalsza? Jakie udoskonalenia chcesz wprowadzić w swojej obecnej pracy?
Lub może chcesz zmienić pracę. Zastanów się w tej chwili nad tym. Rok, początek stycznia, rok 2016. I idziemy dalej. Praca łączy się z zarabianiem. Natomiast od razu powiem, jeżeli pracujesz tylko dla pieniędzy, to ani nie będzie pieniędzy, ani nie będzie zadowolenia. Pieniądze są wartością dodaną. To tak jak ktoś się pytał, czy byt kształtuje świadomość, czy świadomość kształtuje byt. Jeżeli nasz byt kształtuje świadomość, to zarabiasz tylko dla pieniędzy i nie ma zadowolenia. Jest odwrotnie. Twoja świadomość, twoje wnętrze kształtuje twój świat. Jeżeli pracujesz z innych pobudek, nie tylko dla pieniędzy, to one przychodzą po prostu, tak jak powietrze. Zastanawiasz się nad tym, czy jest powietrze, czego nie ma? Na co dzień na pewno nie. Tak samo jest z pieniędzmi. A czy są pieniądze, czy ich nie ma, zastanawiasz się? To jest taka sama energia jak powietrze. Jeżeli robisz coś dobrze, to jest prawo wszechświata. Robisz dobrze, jesteś wynagradzany. Robisz niedobrze, nie jesteś wynagradzany. Skupiasz się za bardzo nad czymś, to nad czym się skupiasz? Za bardzo ciało, które jest napierane, stawia opór. Prawo fizyki. Mówiłam, że o fizyce też będziemy mówić. Ja przemycam wiedzę na temat fizyki, natomiast będziemy się nią zajmować dużo bardziej konkretnie. Tak więc idziemy dalej. Pieniądze. Na razie tylko tyle. Pieniądze. Ile masz pieniędzy teraz? W jakim miejscu finansowym twoje finanse jesteś w życiu? Pomyśl sobie, jak chciałabyś, jak chciałbyś, żeby wyglądało to w przyszłym roku. Bardzo szeroki temat. Niektórzy mówią, dopisz sobie jeszcze jedno zero. Ale czy się na to podświadomie zgadzasz? Jeżeli zarabiasz 1000, to 10 tysięcy to jest dla ciebie ok? Czy twoja podświadomość to przyjmie? Prawdopodobnie nie. Bo to jest za duża kwota. Nie jesteśmy do niej przyzwyczajeni. Zastanów się nad taką kwotą, która dla ciebie jest realna. I zawsze od tej realnej można podwyższać sobie. Realna, ale przygotowana, ale taka, że możemy... Nie po to mamy te pieniądze, żeby sobie udowadniać wartość, podnosić ego, szpanować. Intencje są bardzo ważne. Więc rok 2016, początek stycznia. W jakim miejscu finansowym jesteś teraz? Ile zarabiasz? Ile masz na koncie? Pomyśl sobie.
Był to czwarty punkt. I jeszcze dwa. Powiemy sobie jeszcze o dwóch punktach. Mianowicie powiemy sobie o tym, co jest bardzo ważne w naszym życiu i od czego bardzo często zaczynamy składanie życzeń. Życzymy nam zdrowia. Jak będzie zdrowie, będzie wszystko. I to prawda. Ale twoje zdrowie, jak i wszystko inne, zależy od ciebie. Przede wszystkim zależy od tego, jak o siebie dbasz. Może nadmiernie hipochondrycznie się boisz, a może zaniedbujesz swoje zdrowie. A może masz w środku takie wewnętrzne przekonania, czy tyle złości, pretensji, żalów, które się kumulują w tobie, powodują choroby. Za wszystko w twoim życiu jesteśmy odpowiedzialni, za zdrowie również. Chorujemy na własne życzenie. I wszystkie choroby mają pochodzenie psychosomatyczne. Wszystkie. Bo to tak jak i z genetyką, albo może inaczej, jak z AIDS i z HIV. Można być nosicielem HIV i do końca życia nie uruchomić tego wirusa i nie zachorować na AIDS. Tak samo i tu. W tobie mogą być wszelkie zasoby i można ich nie uruchomić. I mogą być negatywne cechy, których też możesz się przyblokować i nie uruchomić. Więc za zdrowie jesteśmy również odpowiedzialni my sami. Pomyśl o swoim zdrowiu, czego ci w tym momencie brakuje, co ci przeszkadza. Pomyśl o swoim zdrowiu za rok. W zdrowiu mogą być również drobne rzeczy. Ktoś mówi, ja jestem zdrowa, nic mi nie dolega. Ale czy chodzisz regularnie do dentysty? Czy ćwiczysz regularnie? Czy dbasz o swoje zdrowie? Czy wietrzysz pomieszczenie, w którym jesteś? To również jest dbanie o swoje zdrowie, o swoją fizyczność. Jak chcesz, żeby wyglądało twoje zdrowie i co należy zrobić, aby w roku 2016 być zdrową osobą? Jak chcesz, aby twoje zdrowie wyglądało? I ostatni punkt, mianowicie rozwój. Rzecz, którą bardzo często zaniedbujemy, ale która dla naszych celów jest bardzo ważna. Rozwój możemy teraz sobie pomyśleć w takim znaczeniu cele. Inaczej jeszcze szczęście. Każdy chce być szczęśliwy. Jesteśmy szczęśliwi, chcemy być jeszcze szczęśliwsi. I tu można to porównać do rozwoju. Chcemy więcej szczęścia, więcej zadowolenia. Kiedy zarabiamy 1000, chcemy 1,5 czy 2, kiedy 2 chcemy 3, kiedy 3 chcemy 5, kiedy 10 chcemy 20. Zawsze chcemy więcej. I tak samo psychicznie chcemy jeszcze więcej zadowolenia i szczęścia. Więcej rozwoju.
Zobacz, w jakim miejscu jesteś w swoim rozwoju. Czego Ci brakuje w rozwoju w życiu osobistym, w życiu zawodowym. Czy może jest ktoś, kto Cię blokuje w Twoim rozwoju? Może blokujesz się sam czy sama? Pomyśl może o dodatkowych kursach, o szkole, o szkoleniach, o pracy nad sobą, która też będzie rozwojowa. A może jest jeszcze coś innego, co przyczyni się do Twojego rozwoju. Rok 2016. W jakim miejscu jest Twój rozwój? O ile rozwinąłeś się, o ile rozwinęła się w ciągu tego roku? Zaplanuj to sobie. I dziś zostawiam Was z niedosytem. Przemyślcie sobie wszystko to, co powiedziałam. Bo za tydzień, na podstawie tego, co zrobiliście, macie tydzień czasu. Za tydzień połączymy to wszystko razem i opowiem Wam, co robimy dalej z celami. Jak powinny wyglądać nasze noworoczne postanowienia. Więc życzę miłej pracy i dzisiaj kończę krótko. Do zobaczenia za tydzień.